Perfect.
Józef i Barbara mieszkali przy ulicy Literatów w Gliwicach. Małżeństwo doczekało się narodzin trzech synów, ale dwóch z nich zmarło w bliżej nieznanych okolicznościach. Natomiast ich żyjący syn od kilkunastu lat mieszkał i pracował w Holandii. 60-letni Józef większość dorosłego życia przepracował jako górnik. Po przejściu na emeryturę sezonowo dorabiał w branży ogrodniczej w Holandii. Młodsza od niego o rok Barbara nigdy nie pracowała, żyła na utrzymaniu męża, czasem pomagała znajomej w prowadzeniu kwieciarni. Rodzina nigdy nie narzekała na finanse. Według otoczenia tworzyli oni małżeństwo idealne. Odnosili się do siebie z szacunkiem i miłością, wydawali się być zgodni i szczęśliwi. To Barbara dominowała w związku, czasem bywała dość apodyktyczna, ale na ogół cieszyła się dobrą opinią. Podobnie jak Józef, chwalony przez pracodawców, lubiany przez sąsiadów, uchodził za kulturalnego i sympatycznego mężczyznę. Oboje byli spokojni i bezkonfliktowi. Parze zależało na utrzymaniu tego nieskazitelnego wizerunku. Przejmowali się opinią innych ludzi, z tego powodu nigdy nie wywlekali na światło dzienne rodzinnych brudów, a trochę się ich nazbierało przez te lata wspólnego życia. Choć skrzętnie ukrywali swój największy problem, nawet nie przypuszczali, że otoczenie dostrzegało, z czym małżeństwo zmagało się od kilku dobrych lat. Mianowicie mniej więcej od 2011 roku Józef i Barbara nadużywali alkoholu. Co kilka miesięcy wpadali w nawet czterotygodniowe ciągi. W ich trakcie byli praktycznie niedostępni dla świata. Rzadko kiedy wychodzili z domu, nikomu nie otwierali drzwi, nie odbierali telefonów, unikali sąsiadów jak ognia, a na zakupy wychodzili pod osłoną nocy. Za wszelką cenę nie chcieli być widziani w stanie wskazującym, mimo to sąsiedzi dobrze wiedzieli, co się dzieje, ale tego otwarcie nie komentowali i nie ingerowali w życie małżeństwa. Józef i Barbara nikomu prócz sobie nie szkodzili swoim nałogiem. Ich problem nie rzutował negatywnie na ich wizerunek, który budowali od lat. O ciągach alkoholowych pary nieco więcej wiedziała jedynie najbliższa rodzina, między innymi ich syn.
Mężczyzna nie tolerował alkoholizmu rodziców i z tego powodu utrzymywał z nimi sporadyczne kontakty. Ponadto od wielu lat był skonfliktowany z ojcem. Józef i Barbara w czasie ciągów często się kłócili. Mężczyzna obwiniał żonę o śmierć ich synów. Krytykował postawę życiową żyjącego syna, z którym bądź co bądź Barbara miała nieco lepsze relacje. Częstotliwość występowania tych sprzeczek była zależna od ilości skonsumowanego alkoholu. Barbara, jak sama tłumaczyła, kiedy piła bez przerwy przez dłuższy czas, miewała zawroty głowy i tendencję do upadków, przez co miała siniaki na całym ciele. Choć cierpiała na wszelakie choroby tarczycy i cukrzycę, nie przestrzegała zaleceń lekarzy odnośnie zakazu spożywania przez nią trunków i nie zamierzała zmieniać dotychczasowego stylu życia. Tak sprawę pokrótce przedstawiała synowi, kiedy się ze sobą kontaktowali. Mężczyzna podejrzewał, że to jego ojciec bezpośrednio przyczyniał się do obrażeń na ciele Barbary. We wrześniu 2015 roku zgłosił sprawę na policji. Funkcjonariusze krótko po zgłoszeniu pojawili się w mieszkaniu pary. Finalnie siostra Barbary zawiozła ją do szpitala, gdzie kobieta spędziła kolejne 2 tygodnie, natomiast Józef trafił do szpitala psychiatrycznego, gdzie odbył 10-dniowy detoks. Lekarze, którzy przeprowadzili obdukcję, nie byli w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy urazy stwierdzone u Barbary powstały na skutek ewentualnego pobicia. Równie dobrze mogły powstać po wielokrotnych upadkach, kiedy kobieta była pod wpływem alkoholu. Zarówno Józef, jak i Barbara kategorycznie zaprzeczali, by miało dojść do jej pobicia. Z tego powodu nie wszczęto postępowania. Ostatecznie, kiedy sprawa już ucichła, małżeństwo pokłóciło się z siostrą Barbary, a ich konflikt z synem jeszcze bardziej się zaostrzył. Odnośnie kwestii przemocy, według większości osób, które były bliżej pary, to nie Józef, a Barbara dopuszczała się zachowań agresywnych wobec męża. To ona prowokowała do rękoczynów. Natomiast Józef, rzadko bo rzadko, ale zdarzało mu się, że jej oddawał. Co istotne, do przemocy dochodziło jedynie w trakcie ich ciągów alkoholowych. Ostatni z nich zaczął się 10 sierpnia 2016 roku. Klasycznie para zabunkrowała się w mieszkaniu, z nikim się nie kontaktowała, swoją uwagę w pełni koncentrowała na upijaniu się niemal do utraty przytomności. Choć, no jak już wiemy, takie akcje zdarzały się cyklicznie od kilku lat, to tym razem zachowanie małżeństwa zaniepokoiło ich bliskich i sąsiadów. Nie otwierali drzwi nawet krewnym. Otoczenie widywało ich kompletnie pijanych na osiedlu, co się wcześniej nie zdarzało. Byli w tak fatalnym stanie, że nie można było się z nimi dogadać, bełkotali i się zataczali.
15 sierpnia siostra Barbary zgłosiła sprawę na policji. Obawiała się, że jej siostra była w niebezpieczeństwie ze strony Józefa. Funkcjonariusze interweniowali, małżeństwo bez oporów wpuściło ich do mieszkania. Nic nie wskazywało na to, że ktokolwiek z obecnych wymagał pomocy medycznej, żadne z nich nie zgłosiło problemów, więc na tym policjanci zakończyli swoje czynności. W nocy z 20 na 21 sierpnia Józef pojawił się w sklepie osiedlowym, gdzie kupił wódkę i papierosy. Ekspedientka, która go obsługiwała, zauważyła, że miał on sporo czerwono-brunatnych plam na koszulce. Ponadto na jego przedramionach widoczne były świeże zadrapania. To na tyle zaniepokoiło kobietę, że podzieliła się ona swoimi obawami z administratorką osiedla. 24 sierpnia administratorka próbowała porozmawiać z małżeństwem, ale nikt nie otworzył jej drzwi. Kobieta skontaktowała się z inną mieszkanką budynku, koleżanką Barbary, która była w posiadaniu zapasowych kluczy do ich lokum. W ten sposób kobiety dostały się do środka. Wewnątrz panował bałagan, zaduch i ciężki do opisania smród. W przedpokoju na podłodze leżało ciało Barbary, przy którym czuwał pies małżeństwa. Administratorka osiedla niezwłocznie wezwała służby. Funkcjonariusze, którzy przybyli na miejsce, w jednym z pomieszczeń zastali wyraźnie nietrzeźwego Józefa. Był w stanie tragicznym. Prawdopodobnie nie mył się od wielu dni, wciąż miał na sobie koszulkę z charakterystycznymi plamami, w której kilka dni wcześniej robił zakupy w sklepie osiedlowym. Na spodniach były ślady oddanego przez niego moczu i kału. Na jego ciele było sporo zadrapań i siniaków. Później obrażenia te zostaną uznane za powstałe w wyniku obrony własnej. Kontakt z mężczyzną był utrudniony, zachowywał się on dziwnie, twierdził, że jego żona śpi, a kiedy był już wyprowadzany z mieszkania, rzucił do policjantów, by ściągnęli z palców Barbary jej złote pierścionki. Ciało kobiety było w początkowym rozkładzie gnilnym, Barbara miała na sobie jedynie sweter, zginęła w wyniku rozległych urazów głowy około 3 do 4 dni przed ujawnieniem ciała. Założono, że zmarła między 19 a 24 sierpnia 2016 roku. Stwierdzono również urazy na tułowiu i kończynach. Józef nie przyznawał się do pozbawienia życia żony. Początkowo twierdził, że ujrzał martwą żonę dopiero w trakcie interwencji policji. Zasłaniał się niepamięcią ze względu na upojenie alkoholowe. Twierdził, że z Barbarą stanowili udane małżeństwo, że nigdy się nie kłócili, że nie dochodziło między nimi do rękoczynów.
Józef często zmieniał swoje wyjaśnienia, były one niespójne i mało wiarygodne. Podczas następnych przesłuchań przyznał, że ciało żony odkrył dzień przed jego zatrzymaniem, nie czuł charakterystycznego fetoru, później czuł, ale zrzucał to na fekalia psa, którego nie wyprowadzał, bo nie był w stanie. Twierdził, że jego żona go biła, że stosowała wobec niego przemoc psychiczną itd. Jedyne, co pozostawało niezmienne w jego wyjaśnieniach, było to, że nie pamiętał momentu pozbawienia życia żony. Ponadto nie wyrażał żalu po jej śmierci, zbytnio za nią nie tęsknił i nawet tego specjalnie nie ukrywał. Józef trafił na obserwację sądowo-psychiatryczną. Nie stwierdzono, by cierpiał na niepełnosprawność umysłową czy choroby psychiczne, ma przeciętny intelekt, ma też osobowość zaburzoną ze skłonnością do naruszania ustalonych norm. Przeciwstawia się autorytetom, ma trudności adaptacyjne. Nie potrafi zachować kontroli, jest frustratem, niestabilnym emocjonalnie, ma problem z nawiązywaniem kontaktów emocjonalnych. Odpowiedzialnością za swoje czyny obarcza otoczenie. Stwierdzono u niego zespół uzależnienia od alkoholu, był poczytalny w trakcie popełnienia czynu zabronionego. Prokuratura żądała, by Józef został skazany za czyn z paragrafu 148 typu podstawowego. Zakładano, że dopuścił się zbrodni w wyniku kolejnej sprzeczki w stanie upojenia. Był to efekt wybuchu długo kumulowanej frustracji. Według oskarżyciela działał z zamiarem bezpośrednim. Po wszystkim przez kilka dni przebywał w mieszkaniu z ciałem żony i to nie przeszkadzało mu w dalszym piciu na umór. W trakcie śledztwa przesłuchano krewnych i sąsiadów małżeństwa. Ci ostatni nie widzieli, by Barbara była ofiarą przemocy. Ich zdanie na temat tej pary już znamy. Syn Józefa i Barbary odmówił składania zeznań. Jedna z sióstr zmarłej, która w procesie była oskarżycielem posiłkowym, zeznała, że denatka często bezpodstawnie atakowała Józefa. Gnębiła go zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Według kobiety Józefowi nie można było niczego zarzucić. Od początku małżeństwa starał się być dobrym mężem i ojcem i tym podobne. W telegraficznym skrócie siostra Barbary wystawiła szwagrowi laurkę pochwalną, ale ostatecznie jej zeznania zostały uznane za mało wiarygodne, ponieważ według sądu były spowodowane korzyściami materialnymi. Józef po tym, jak został osadzony w areszcie, dał szwagierce upoważnienie do korzystania przez nią z jego mieszkania i samochodu. Kobieta chciała, by Józef był oskarżony o pobicie lub o nieudzielenie pomocy żonie. Druga siostra ofiary twierdziła, że Barbara i Józef mieli udane pożycie małżeńskie. Nie miała wiedzy, by byli oni wobec siebie agresywni, wiedziała o ich problemie z alkoholem.
Proces toczył się przed Sądem Okręgowym w Gliwicach. Wyrok zapadł 28 czerwca 2017 roku, ponad 10 miesięcy po tragicznych wydarzeniach. Obrońca Józefa chciał jego uniewinnienia bądź skazania go za nieudzielenie pomocy poszkodowanej. Sąd zmienił kwalifikację czynu ze względu na to, że zebrany materiał dowodowy nie pozwalał na postawienie tezy, że Józef zamierzał odebrać życie żonie umyślnie. Uznano, że działał w zamiarze ewentualnym. Umyślnie to spowodował uszczerbek na zdrowiu w postaci choroby realnie zagrażającej życiu i w konsekwencji to doprowadziło do zgonu ofiary. Innymi słowy, Józef został skazany za pobicie ze skutkiem śmiertelnym, a wymiar kary za ten czyn wynosi od 2 do 12 lat pozbawienia wolności. Mężczyzna usłyszał wyrok w postaci maksymalnego wymiaru kary za ten czyn. O przedterminowe warunkowe zwolnienie mógł ubiegać się po odbyciu połowy kary, czyli w bieżącym roku. Według sądu działanie oskarżonego miało wysoki stopień społecznej szkodliwości, jego wina była bezsporna. Dopuścił się on brutalnego, rozciągniętego w czasie pobicia swojej żony, które skutkowało jej śmiercią. Jego postawa po dokonaniu zbrodni była karygodna. Żył z ciałem kobiety w mieszkaniu przez kilka dni i się tym nie przejmował. Nie wyraził skruchy i żalu po stracie żony. Sąd przy okazji pokrótce przedstawił obraz tego małżeństwa. Barbara była stroną dominującą, pod wpływem alkoholu bywała agresywna. Sądziła, że panuje nad swoim życiem, małżeństwem i nałogiem. Stosowała metodę wyparcia. Nie chciała pogodzić się z tym, że miała problemy. Z kolei Józef znosił biernie zachowania żony, oddawał raz na jakiś czas, kiedy już nie mógł dłużej znieść tej napiętej sytuacji i te zdarzenia wypierał z pamięci. Dookoła siebie głosił, że nigdy w życiu nie podniósłby ręki na kobietę. Po swoich aktach przemocy stawał się na jakiś czas potulnym mężem. Miał wyrzuty sumienia. Para z natury była skryta i ukrywała przed otoczeniem wstydliwe aspekty swojego życia. Oszukiwali samych siebie. Nie próbowali walczyć ze swoimi problemami. W końcu jedno z nich nie wytrzymało. Sąd apelacyjny utrzymał ten wyrok w mocy. To już wszystkie informacje, jakie chciałam Wam przekazać na temat dzisiejszej sprawy. Dziękuję jak zwykle za wysłuchanie podcastu do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy i do usłyszenia.